SolidWorks 2015 wprowadza kluczowe ulepszenia w obszarze projektowania powierzchniowego. Narzędzia te pomogą tworzyć projekty o wyższej jakości jeszcze szybciej. Na początku nowości ze szkicownika. W nowej wersji SolidWorks możemy przekonwertować splajny na splajny stylów i odwrotnie. Użytkownik ma teraz większą kontrolę nad stopniem i kształtem modelowanego splajnu. W SolidWorks 2014 mogliśmy ciąć jedynie obiekty bryłowe. W nowej wersji SolidWorks można użyć narzędzia podziel również dla powierzchni i kombinacji powierzchni i obiektów bryłowych. Dzięki temu możemy łatwo podzielić nasz koncepcyjny obiekt powierzchniowy na kilka logicznych części. W SolidWorks 2015 znacząco poprawiono funkcjonalność splajnu na powierzchni. Szkic splajnu może teraz obejmować wiele powierzchni i jest o wiele bardziej dokładny. W celu uzyskania prawidłowego kształtu można dodawać relacje i przeciągać węzły. Przygotowany spline może być użyty do operacji przecięcia powierzchni, która nada modelowanej powierzchni ostateczny kształt. Przy projektowaniu tego typu powierzchni istotna może być funkcjonalność rozłożenia powierzchni. W SolidWorks 2015 wprowadzono taką funkcję. Aby uzyskać pożądany efekt, wystarczy wybrać operację rozłożenia zagięcia, wskazać wszystkie wymagane powierzchnie oraz punkt odniesienia, względem którego powierzchnia zostanie rozłożona. Można również wybrać krzywe prowadzące, sterujące finalnym kształtem rozłożenia. Aby zobaczyć, w których miejscach powierzchnia jest ściskana lub rozciągana, można wybrać z opcji podręcznych narzędzie Wykres deformacji. Plik DXF lub DWG rozłożonego modelu mogą być oczywiście generowane automatycznie. SolidWorks 2015 wprowadza nowe, zaawansowane ulepszenia, które pomogą usprawnić proces modelowania powierzchniowego i skrócić czas zamiany koncepcyjnego projektu w gotowy produkt.